Pod Twoimi refleksjami. Drugi gość już jest z nami na łączach, redaktor Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska, także Państwu doskonale znana, Tygodnik Do Rzeczy, także portal dorzeczy.pl.
Witamy pani redaktor.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Mam nadzieję, że się słyszymy, że nie ma problemów technicznych.
Nie ma problemów technicznych, słyszymy się, widzimy doskonale, bardzo się cieszymy, że jesteś z nami.
Super.
Twoje pierwsze refleksje, twoja pierwsza ocena tych wyników. Niewielka różnica między Rafałem Trzaskowskim a Karolem Nawrockim. Dalej także ciekawie, Sławomir Mentzen, na czwartym miejscu Grzegorz Braun. Zaskoczenie, czy jednak mniej więcej czegoś podobnego się spodziewałaś?
Na pewno zaskoczenie, jeżeli chodzi o te dalsze miejsca, bo to, że różnica między Karolem Nawrockim a Rafałem Trzaskowskim nie będzie duża, tego się spodziewałam. Natomiast na pewno czwarty wynik Grzegorza Brauna to jest ogromne zaskoczenie i myślę, że poniedziałek, wtorek to będzie gigantyczny kac dla wszystkich tych, którzy odsądzali Grzegorza Brauna od czci i wiary, którzy nie dawali jego sympatykom prawa do wypowiadania się w demokracji, którzy mu polityk skrajny, bo teraz ci sami będą musieli zabiegać o głosy ludzi, którzy teraz głosowali na Grzegorza Brauna. Takie wnioski na gorąco, jakie miałam, kiedy zobaczyłam te exit pole, to po pierwsze, po raz kolejny wielka kompromitacja sondażowni. Sondaż z początku maja, na przykład pracowni Ibris, gdzie Rafał Trzaskowski ma ponad 7 punktów procentowych przewagi nad Karolem Nawrockim. Widzimy, jak to rozmija się z rzeczywistością. I drugi wniosek na gorąco, czerwona kartka dla rządu. Zobaczmy, jakie wyniki dostali przedstawiciele koalicji. Rafał Trzaskowski, a dalej kandydaci prawicowi, antysystemowi, opozycyjni. Dopiero za Grzegorzem Braunem Szymon Hołownia, pierwszy przedstawiciel koalicji rządowej. Nawet Adrian Zandberg wyprzedził Szymona Hołownię. Magdalena Biejat, no po prostu fatalnie. No, lewica jest w totalnej rozsypce. I to kandydaci prawicowi i ich, przede wszystkim oczywiście ich wyborcy, zwolennicy zdecydują o tym, kto będzie następnym prezydentem Polski. No, myślę, że tutaj największym przegranym jest Szymon Hołownia. Ja oczywiście przewidywałam, że jego wynik będzie zły. Jakby nie było żadnych złudzeń co do tego, że on do drugiej tury nie wejdzie. To było jasne. Ale że będzie tak źle i że na ostatniej prostej wyprzedzi go Adrian Zandberg, no, rzekomo szefa całego Sejmu, najlepiej występującego kandydata, który w tych debatach radził sobie dobrze, idola celebrytów, idola TVN-u, który dzisiaj jest po prostu w totalnym rozpadzie, rozsypce, który nie będzie miał już kompletnie nic do powiedzenia. Też sobie spojrzałam na to, jak wyglądała pierwsza tura w 2020 roku. No i tam Szymon Hołownia miał 13,87%. No zobaczmy, jaki to jest zjazd i to w momencie, kiedy Szymon Hołownia jest drugim najważniejszym człowiekiem w państwie, kiedy on ma tych kanałów do komunikacji ze społeczeństwem tak wiele, kiedy jest w rządzie. Co to oznacza? No to oznacza, że Polacy nie chcą tego rządu, że nie chcą ludzi, którzy są w tym rządzie, bo po prostu są to ludzie, którzy nie realizują żadnych obietnic.
Tutaj trudno się nie zgodzić z tym, co przed chwilą powiedziałeś. No proszę, Piotrze, bo
Pani redaktor, ja mam takie pytanie, no, co było takim faktorem, co a propos tego pana Hołowni, marszałka Hołowni, chcę się trochę na nim popastwić, bo nawet na standardy, my wiele widzimy na co dzień w życiu politycznym, wiele rzeczy widzimy, arogancję władzy, szczególnie tej, która obecnie jest w Polsce. No ale czy jakie zachowanie, co takiego robił Hołownia, że tak mocno zaważyło na tym beznadziejnym, zgadzam się z panią w 100% tym wyniku?
Może warto odwrócić to pytanie i zapytać, czego Szymon Hołownia nie zrobił. No bo Szymon Hołownia wchodził do tego rządu jako ten, który będzie trochę recenzentem, trochę będzie na środku, nie do końca zgadza się ze wszystkim, co mówi Donald Tusk, ale on miał być gwarantem tego, że ten rząd będzie realizował obietnice, a obietnice nie są realizowane. I na przykład słuch wystąpienia Rafała Trzaskowskiego po ogłoszeniu exit poll, który mówi, że on jako prezydent gwarantuje nam to, że będzie wyższa kwota wolna od podatku. No ja się pytam, kto rządzi Polską od prawie 2 lat? Prezydent Andrzej Duda nigdy nie powiedział, że on takiej ustawy nie podpisze. No i Szymon Hołownia również był tym, który będzie mówił, że on będzie pilnował tego rządu, że on będzie kontrolował, że będzie chodził za Donaldem Tuskiem, za jego ministrami i będzie sprawdzał, czy oni na pewno realizują obietnice. Te obietnice nie są realizowane. I myślę też, że Polacy już się zmęczyli Szymonem Hołownią, który jest zachwycony sam sobą, że Szymon Hołownia w roli narcyza, który zasiada na tronie w Sejmie, na początku dla niektórych był czymś ciekawym, niektórym zachwycali, ulegli jego urokowi takiemu telewizyjnemu, tylko no po 1,5 roku, kiedy Polska nie jest w lepszej sytuacji niż była, nie jest lepiej niż było, gdzie demokracja wcale nie jest przywracana, a Polakom nie żyje się dostatniej, Szymon Hołownia okazuje się być błaznem. I taka ostatnia moja obserwacja z tych debat prezydenckich, gdzie Szymon Hołownia z takim bardzo dużym lekceważeniem podchodził do swoich rywali i to zauważali także komentatorzy i analitycy. Jego poczucie wyższości w sytuacji, kiedy nie ma dobrych sondaży i kiedy nie ma wpływu na rzeczywistość, nie ma żadnych podstaw w faktach, skąd ono się bierze. To także odstręcza ludzi, bo to pokazuje jego jako takiego egocentryka, który skupiony jest tylko na tym, żeby świetnie wypaść. No, w jednym z wywiadów, to był wywiad u Krzysztofa Stanowskiego, jako jeden ze swoich największych sukcesów Szymon Hołownia wymienił książkę kucharską przygotowaną razem z szefami innych parlamentów europejskich. Jeżeli to jest jego największy sukces w jego mniemaniu, no to chyba lepiej rozumiem, skąd ten wynik.
to w takim razie pytanie ode mnie. Może się zgodzisz i pokusisz się o twoją ocenę rozstrzygnięcia drugiej tury. To znaczy na pewno 2 tygodnie dynamiczne przed nami, ale zerkam tutaj na wystąpienie Rafała Trzaskowskiego i Rafał Trzaskowski mówi, że trzeba przyspieszyć rozliczenie Prawa i Sprawiedliwości. Dziękując oczywiście za zwycięstwo, dziękując swoim sojusznikom. Karol Nawrocki poświęcił swoje przemówienie, wskazując, jak nierówne to były wybory. Przy okazji zaprosił na marsz w najbliższą niedzielę 25 maja. Ma być to wielki marsz biało-czerwony.
No ale Rafał Trzaskowski mówi, że trzeba przyspieszyć rozliczenie Prawa i Sprawiedliwości. To nie wydaje się czymś, co ma ponieść go do zwycięstwa. Jakich 2 tygodni się spodziewasz i finalnie jakiego ewentualnie rozstrzygnięcia, biorąc też te wyniki pod uwagę exit poll, bo tu wydaje się, że rezerwy Karola Nawrockiego, potencjalne oczywiście, są wyższe niż potencjalne rezerwy Rafała Trzaskowskiego.
To znaczy, ja mam poczucie, że Rafał Trzaskowski w ogóle nie za bardzo wie, co wokół niego się dzieje. No bo jeżeli mamy te wyniki exit poll, oczywiście panowie to redaktorzy podkreślają, ja też to powtarzam, to są wyniki poll, do rana możemy się obudzić w innej rzeczywistości, ale jeżeli ten układ, ta kolejność będzie taka, jaka jest, no to Rafał Trzaskowski, który wychodzi na scenę i właściwie no na początku tego swojego wystąpienia, które jest już rozpoczęciem walki o drugą turę, mówi, że będzie liberalizacja aborcji, będzie rozdział Kościoła od państwa, a trzecie i czwarte miejsce to są kandydaci prawicowi. No, Nawrocki też oczywiście, no ale o wyborców Nawrockiego raczej Trzaskowski nie zawalczy. Więc zastanawiam się, co się dzieje w głowie Rafała Trzaskowskiego, czy on jest tak bardzo rozbity i tak bardzo wstrząśnięty tymi wynikami, bo jednak nie spodziewał się tego, że tuż za nim Nawrocki, a dalej ci dwaj kandydaci no mocno prawicowi. Oczywiście pytanie, co zrobią wyborcy Sławomira Mentzena i Grzegorza Brauna. Również Karol Nawrocki, zarówno Nawrocki, jak i Trzaskowski w swoich tych wystąpieniach na gorąco od razu odnieśli się do Sławomira Mentzena i widać, że rozpoczęła się walka o elektorat tego kandydata. Rafał Trzaskowski nawiązał do kwestii przedsiębiorców i pewnie będzie dużo mówił o obniżeniu składki zdrowotnej dla przedsiębiorców, którą tą ustawę prezydent Andrzej Duda zawetował. Z kolei Karol Nawrocki podkreślił, że dziś nie czas na spory, najważniejsze jest, żeby nie pozwolić na domknięcie systemu. Jestem bardzo ciekawa, w jaki sposób Rafał Trzaskowski zawalczy o wyborców Grzegorza Brauna. To jest dla mnie sytuacja nie do wyobrażenia, dlatego ja się niesamowicie cieszę jako komentatorka na te najbliższe 2 tygodnie, bo podejrzewam, że czekają nas takie fikołki ze strony kandydata Koalicji Obywatelskiej. No pamiętamy to jego święte oburzenie w debatach z Grzegorzem Braunem, gdzie on tam niemalże go na pojedynek wyzwał. Jak on teraz ma zamiar zabiegać o sympatyków Grzegorza Brauna, który, no jak rozumiem, według Rafała Trzaskowskiego, nie będę tutaj używać słów, które mogą zdemonetyzować tę rozmowę, no ale no odsądzał czci i wiary Brauna, czyli jego wyborców. Co do wyborców Grzegorza Brauna, mam takie poczucie, że to są wyborcy mocno pryncypialni, przywiązani do swoich wartości, że oni nie lubią półśrodków, nie lubią kompromisów w kwestiach, które są dla nich naprawdę istotne. I zastanawiam się, czy jednak wielu z nich nie zostanie w domu, że kończą tę pierwszą turę z taką poczuciem, robili świetny wynik, to jest bardzo dobry wynik.
I dalej to głosowanie na mniejsze zło nie jest dla nich czymś, co chcieliby robić i wolą nie głosować. Z kolei w przypadku wyborców Sławomira Mentzena to jest duża niewiadoma, bo ja znam i wyborców Sławomira Mentzena, którzy nie znoszą PiSu, są zwolennikami Mentzena w kwestiach gospodarczych, natomiast ta propisowskość ich odstręcza i oni w drugiej turze zagłosują na Trzaskowskiego. Ale jest także duża grupa wyborców Sławomira Mentzena, którzy nie wyobrażają sobie głosowania na Donalda Tuska. Przepraszam, na Rafała Trzaskowskiego. Spojrzałam też na wyniki wyborów prezydenckich z roku 2020, jak wtedy głosowali zwolennicy Krzysztofa Bosaka. I w drugiej turze zwolennicy Krzysztofa Bosaka rozłożyły się także na Andrzeja Dudę 51,5%, a Rafał Trzaskowski 48,5%. Też warto pamiętać, że Krzysztof Bosak jest bardziej konserwatywny w takim wymiarze światopoglądowym, więc być może jeżeli mówimy o wyborcach Sławomira Mentzena, to tutaj może być porówno Trzaskowski-Nawrocki albo nawet przewaga tego głosów na Rafała Trzaskowskiego. Decydujące będzie to, co powie Sławomir Mentzen, ale myślę też, tak na drugą nóżkę, że kandydat koalicji nie pomógł sobie tą ostatnią akcją, która wybuchła tuż przed ciszą wyborczą, czyli akcja Demokracja, nielegalne, najprawdopodobniej finansowane z jakichś dziwnych źródeł reklamy polityczne na Facebooku, na co Sławomir Mentzen zareagował bardzo mocno, bardzo ostro. Było widać, że go to bardzo poruszyło. No pytanie, czy bardziej to zapamiętał, czy sprawa kawalerki Karola Nawrockiego, którą przecież też ostro krytykował.
Pani redaktor, pytanie jest takie, właśnie, bo to kwestia Brauna, czy oni nie pójdą, czy pójdą, nie pójdą. Z drugiej strony, no to domknięcie systemu jest prawie pewne, bo mówi się o tych wszystkich mowach nienawiści, mówi o tym dużo osób, które nawet nie jest związane z PiS-em i mówi, że na horyzoncie, gdy zostanie Trzaskowski prezydentem Polski, to się wydarzy. Czy to może być właśnie ta kwestia, że dobierają się do naszej wolności słowa i do nas wszystkich, bo tu chodzi o to, co będziemy pisać na portalach społecznościowych, co będziemy mogli pisać na portalach społecznościowych. Czy ta kwestia będzie ważna w przekonaniu na przykład zwolenników Grzegorza Brauna, żeby poszli jednak do wyborów i zagłosowali na Nawrockiego?
No myślę, że na pewno Karol Nawrocki będzie odwoływał się do tych tematów, bo mam poczucie, że on lepiej czuje sympatyków Brauna, sam bardziej zgadza się z Braunem niż Rafał Trzaskowski, to nie jest żadne odkrycie. Także te tematy Ukrainy. Wybory pokazują, że niechęć do Ukrainy jako państwa, które po pierwsze nie pokazuje wdzięczności, ale to już może trochę na dalszym polu, ale Ukrainy jako państwa, które nie potrafi wyciągnąć do nas ręki, które politycznie jest przeciwko nam w kwestiach i politycznych, ale tych także symbolicznych, że tutaj to jest bardzo istotne pole, bo myślę, że też stąd tak dobry wynik Grzegorza Brauna, że Polacy czują, że ta pomoc przekazywana Ukrainie nie zawsze była wykorzystywana tak, jak być powinna. Niektórzy uważają, że przekazaliśmy za dużo, zbyt chętnie, bez żadnej odpłaty ze strony Ukraińców. I Karol Nawrocki, który konsekwentnie jednak od miesięcy krytykuje Ukrainę za to roszczeniowe, jak mówią niektórzy, podejście, no jest tym kandydatem, który chyba lepiej odpowiada na potrzeby wyborców Grzegorza Brauna. Tak, oczywiście kwestia wolności, to o czym pan redaktor powiedział, ale z drugiej też strony, no ja pamiętam wojny polityczne, jakie prowadził Grzegorz Braun, no na przykład z marszałek Elżbietą Witek i vice versa, na tle noszenia maseczek w Sejmie. Słowa, które skierował do byłego ministra Adama Niedzielskiego dotyczące jego odpowiedzialności za nadmiarowe zgony w pandemii COVID-19 i tak dalej, i tak dalej. I pytanie, co będzie istotniejsze dla wyborców Grzegorza Brauna? To, co było, czy zagrożenia, które są przed nami, zwłaszcza jeżeli no, Karol Nawrocki już też odciął się od polityki covidowej Prawa i Sprawiedliwości, powiedział, że tam popełniono wiele błędów. Być może to wystarczy, żeby wyborcy Grzegorza Brauna dali mu kredyt zaufania na wysoki procent, ale jednak żeby postawili na niego. No, to jest wielka zagadka i myślę, że to jest to, co jest takie ekscytujące w polityce, w komentowaniu tego wszystkiego, że sondaże sondażami, debaty debatami, a potem przychodzi dzień wyborów i wszyscy jesteśmy zaskoczeni. Ja pamiętam takie słynne zdjęcie Andrzeja Wajdy ze sztabu Bronisława Komorowskiego, gdzie on stoi z szeroko otwartymi oczami i ustami i nie może uwierzyć w to, co widzi. Ja mam poczucie, że dziś w sztabie Rafała Trzaskowskiego też wiele takich twarzy można zobaczyć.
Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska była naszym gościem. Tygodnik Do Rzeczy, portal dorzeczy.pl. Bardzo Ci, Zuzanno, dziękujemy.
Dziękuję.